Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Bea, to jest kolejny dzień w szkole dla postaci z Brawl Stars, moi drodzy. I jeszcze przed tym odcinkiem chcielibyśmy wam, moi drodzy, ogłosić konkurs na najlepszego fanarta ze szkoły Brawl Stars, moi drodzy. Do wygrania jest udział w odcinku ze szkoły Brawl Stars, moi drodzy, ze wszystkimi tutaj nami. Możecie wygrać, moi drodzy, udział w naszym odcinku.
Tak, dokładnie, nawet ze mną.
Za najlepszego, moi drodzy, fanarta, który podsyłajcie, moi drodzy, na moim Instagramie, do którego link macie w opisie. Więc, moi drodzy, koniecznie podsyłajcie fanarty i, moi drodzy, jeżeli napiszecie w komentarzu pod tym odcinkiem konkurs, to przypnę wam wtedy na pewno serduszko, moi drodzy, jeżeli napiszecie konkurs. Więc, moi drodzy, pamiętajcie o tym.
Polecam rysować Leona!
Dobra, moi drodzy, w każdym razie, moi drodzy, dzisiaj jest ogólnie wyjątkowy dzień, ponieważ El Primo, moi drodzy, jest chory i jest na zwolnieniu lekarskim, moi drodzy. I przyszło nam, i o to chodzi, że, moi drodzy, dostaliśmy od niego wiadomość, że jego kanał umiera i musimy, moi drodzy, za niego zrobić pranka tutaj na uczniach na tej szkoły. I moi drodzy...
To musimy, mam pomysł, musimy nagrać na początku wstęp do niego, do jego filmu.
Ale nie, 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 o, moi drodzy, chodzi w ogóle o to, że sprawa jest trudniejsza, ponieważ musimy też nagrać, moi drodzy, pranka na nauczycielach i uczniach jednocześnie, moi drodzy, to będzie bardzo trudne. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj zagramy fake chowanego, namówimy wszystkich, żeby zagrać w chowanego, a moi drodzy, podczas tego chowanego będziemy ich...
A tu mamy kamery, które zaraz rozłożymy.
Tak, moi drodzy, podczas chowanego będziemy ich, moi drodzy, prankować, zamykać i będzie bardzo śmiesznie, moi drodzy, wybuchowo.
Ej, czekaj, ja już rozłożę pierwszą kamerę, okej? Ja już rozłożę pierwszą.
Tak, moi drodzy, będzie też wybuchowo, moi drodzy, więc koniecznie oglądajcie ten odcinek, moi drodzy. Dzisiaj będzie tyle się działo, w ogóle, zobaczcie zaraz, co się w ogóle będzie działo. Na razie rozkładałem, moi drodzy, kamerę, aby to wszystko nagrać, moi drodzy, bo dzisiaj będzie naprawdę grubo, gruby prank będzie.
Ej, patrz, jakie idealne miejsce, czekaj.
Dobra, chodź i tutaj ukryjemy kamery, moi drodzy, w ogóle damy tutaj tak na przykład za tym, o, tutaj będzie i tutaj jak oni będą w ogóle wychodzić.
Ej, patrz tutaj, patrz tutaj!
O, dobra, dobra, masz tutaj kamerę, dobra, super, więc w takim razie, o, idealnie będzie, moi drodzy, dzisiaj będzie takie soczyste pranki, będą w imieniu oczywiście El Primo, więc moi drodzy, dobra, chodźcie.
Ona będzie nagrywała. Dobra, ej, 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 musimy jeszcze w szkole rozłożyć.
Dobra, ale to później, wiesz, jak odwrócimy ich uwagę, chodźmy teraz w ogóle przywitać się ze wszystkimi i jakby się nigdy nic nie działo, zaaranżujmy w ogóle grę wchowanego razem z nauczycielami.
Ej, ej, patrz, jak ktoś się będzie chował pod ziemią, to patrz, co znalazłem w szafie.
O, jakie to jest dobre, dobra, wow, dobra, a to będzie dobre, wiesz, to będzie dobre, chodźmy w takim razie.
Milion! Patrz. Bo ja wiem, gdzie będą się kampią.
Ile tu, co tu robi hajs? Gene, czemu ty masz tyle kasy?
James, jak pan? Co ty robisz?
Nie,
Czy to jest jakiś rytuał pieniężny? Czy ja to kasa jest w ogóle?
to wie.
Czemu Brock też?
Ej, co się dzieje?
Ej no, Bea, wiesz, powodzi się, no.
Czemu macie tyle kasy?
A Borsen gra na laptopie!
Ale stop! Ale stop, skąd wy macie tyle kasy?
Ale nie, tak.
Skąd wy macie tyle kasy? Przecież to jest 3300!
Ej, Bea, powiem, ja ogólnie...
Skąd wy tyle macie? Tak, Gene, pewnie jakieś szemrane interesy znowu, tak?
Ja czekaj, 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 ja
Pewnie znowu jakieś tam przemycanie.
Ja idę rozkładać.
ogólnie...
Dobra, więc oddaję wam te pieniądze, one nie są moje, nie chcę ich w ogóle dotykać, bo jest jakiś przemyt czy coś, co?
Bea, słuchaj, Bea, ja ogólnie stałem się bardzo, bardzo dobrym milionerem. I oni wzięli ode mnie pożyczkę, bo są moimi kolegami. No i no.
W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj w ogóle mamy taki pomysł, żeby zagrać sobie w chowanego, tak po prostu, dawno nie graliśmy, co wy na to?
No dokładnie. No fajnie. No fajnie, ale co na to nauczyciela?
Fajnie. No właśnie, trzeba ich przekonać w ogóle, Gene, ale ty sypiesz hajsem, kurczę, plecak pełen cashu, proszę, oddaję ci. Ej, skąd ty masz takie złote w ogóle ubrania? Nie, Gene, ty w ogóle się zabierasz jakiegoś swagera, ale primo w ogóle, nie wszyscy nagle są bogaci poza mną, poza Bi. I co mam na to poradzić? Dobra, w każdym razie namówmy nauczycielkę koniecznie, poczekajcie tutaj, zaraz wracam w ogóle od was, poczekajcie. Ej, Leon, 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 gdzie ty jesteś, Leon?
Jestem na górze, rozkładam kamery!
Ale gdzie jesteś na górze? Ja też jestem, o!
Tu!
Gdzie są te kamery? Gdzie są te kamery?
Patrz, tu jest kamera fajna.
O, super, nie zauważył. Oni są za głupi, żeby ją zobaczyć.
No.
Dobra, więc chodźmy w takim razie, namówmy teraz nauczycielkę na prank.
Ej, czekaj, jeszcze jedno musimy rozłożyć, bo przecież tutaj tylko łapie, a co z tej strony?
Ej, i w ogóle, moi drodzy, El Primo nam obiecał mnóstwo, moi drodzy, gemów do Brawl Stars, jeżeli nagramy za niego tego pranka, więc, moi drodzy, naprawdę będzie gruby prank, bo nam bardzo zależy od tych gemów. W takim razie chodźmy w ogóle, chodźmy teraz na nauczycielkę.
Ej, czekaj, mam pomysł, czekaj, powieszę na szafie.
Jeju, co tu się dzieje? Jakieś koncerty w ogóle? Nie, no, co tu się dzieje?
No tutaj muzyka, muzyka.
Co tu się dzieje w ogóle? Nie wiem, proszę.
Ej, nie, bij, chodź tu, tylko my jesteśmy tu biedni.
Dobra, właśnie, oni są jacyś bogaci, nie wiem w ogóle skąd tutaj ma taka. O, tutaj jest łazienka, a właśnie, proszę pani, gdzie jest pani? A tu jest pokój dyrektora, no tak dzisiaj nie ma dyrektora, bo jest na zwolnieniu w ogóle. Moi drodzy, dyrektor się zatruł dietą, moi drodzy, pudełkową i moi drodzy, pan dyrektor w ogóle, on tam ma jakieś teraz rozstroje żołądkowe, moi drodzy, i w ogóle nagle chodził na fitness,
A że pewno tą dietą.
On jest w ogóle teraz na detoksie, siedzi, moi drodzy, w Kenii na detoksie i w ogóle wsuwa jakieś dziwne, jakieś kotlety sojowe, więc w ogóle nie wiem, co się z nim dzieje.
A co, ej, a zauważyłeś, że nagle dwie osoby zachorowały w tym samym momencie?
Ta, w ogóle jakoś to się tutaj truje. Czy wy obrabowaliście ten safe?
Bea.
Pani, skąd tyle macie kasy? Dobra, chodźmy w ogóle poszukać teraz pani nauczycielki w ogóle.
Bea. Bea, słuchaj.
Dzieci, lekcje.
No nareszcie, właśnie, proszę pani, chodź Leon, usiądziesz tutaj ze mną, chodź tutaj.
O.
O, świnka jest, świnka jest, zobaczcie, moi drodzy, świneczka.
Dobra. Ja biorę świnkę, ja się świnkę,
Oj.
No dobra, bierz tą świnkę, chodź tutaj, dobra.
nie ma tak łatwo.
Chodźcie, usiądźcie tutaj wszyscy.
Proszę pani!
Co robi Gene? Co Gene tutaj robi?
Co?
Gene, weź ty.
W takim razie uczniowie, dzisiaj powtórzenie przed sprawdzianem z ultów.
Proszę pani, proszę pani!
Proszę pani, bo mamy taką petycję klasową generalnie, taką prośbę do pani, bo dawno nie graliśmy, proszę pani, w chowanego.
Tak.
I czy byłaby taka szansa, żeby dzisiaj zagrać w chowanego?
Ale nie ma opcji, my musimy do sprawdzianu się uczyć.
No ale
No jak?
Na pewno pani jeszcze z nami się nam pozwoli bawić.
czemu nie?
Leon,
<laughs> Ty masz ten pistolet, jeju. Dobra, dobra, Leon, nie strzelaj w nauczycielkę.
dobrze, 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 możemy grać.
Pobawimy się w chowanego?
Leon. Tak, bawimy się w chowanego.
To kto szuka?
Ja mam taki pomysł ogólnie, tylko poczekajcie, jest taka sprawa, proszę pani, czy pani by też z nami zagrała w chowanego, bo to jest bardzo ważne.
Tak. Super!
Ach, no niech będzie.
Proszę pani, kobiety po 60 potrzebują jakiegoś chillu, więc pani zasuwa z nami.
Chillera i utopia!
Emerytura, proszę pani, wielkimi krokami, chociaż przez chwilę pani
Dokładnie.
Ej, w ogóle szyba tu jest jeszcze
poczuje się jako w wieku średnim.
No niech będzie.
wybita.
Chodźcie, w takim razie liczymy z Leonem i wy się wszyscy chowacie, a my z Leonem liczymy. Więc liczymy do 50 i macie dużo czasu na schowanie się. Więc go! Dobra, moi drodzy, mam tutaj cały arsenał pranków przygotowany. Teraz odliczamy, moi drodzy, do 50, ale będziemy, moi drodzy. Dobra, więc szukamy, szukamy, możecie się chować. Więc, moi drodzy, tak naprawdę będziemy odliczać, tylko że tutaj Leon ma kamerę i będziemy udawać, że tylko odliczamy. I teraz tak, szukamy, gdzie oni będą się chować, moi drodzy. Będziemy patrzeć i będziemy, moi drodzy, ich tam prankować. Więc chodź, cicho, Leon, cicho.
Ej, czekaj, znajdę je znaleźć.
Dobra, idziemy teraz po cichu, żeby myśleli, że my dalej odliczamy.
Mam mini lornetkę moją z jakąś starą.
Chodź. Dobra, chodź szybko, chodź szybko, patrzymy, gdzie oni będą. Dobra, tutaj jest czysto, tu jest czysto, dobra, tu jest czysto. Masz ten pistolet w razie czego? Dobra, masz, dobra, więc idziemy tutaj w ogóle. Zobaczmy, czy to jest ktoś w ogóle w łazience. Nie ma nikogo w łazience, dobra, więc chodźmy w ogóle tutaj, zobaczymy, może w szafkach. Nie, nie ma nikogo w szafkach, gdzieś są ubrani.
Ej, zobacz, pomontowałem kamery nad szafkami, widzisz to?
O, widzę, dobra, kamery pomontowałeś, mój drodzy, teraz wszystko się nagrywa i będziemy mieć takie pranki, dobra, więc coś tutaj słyszałem chyba, więc chodźmy tutaj w ogóle. Tu jest pokój dyrektora, a nie ma dyrektora, ale myślisz, że ktoś tu się w ogóle schował? Poczekaj, poczekaj, Leon, co tu jest? Uwaga. Dzień dobry, znaleziona!
No nie!
A co pani powie może na zalanie wodą? Oj, oj, oj!
Nie, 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 nie.
Ktoś tu się topi!
A!
Oj, oj, oj!
Proszę pani, i co pani teraz zrobi? I co pani powie na to? Oj, weź, wiesz co, poczekaj, El Primo, bo chyba coś tu się zacięło, coś tu się chyba zacięło.
Pomóżcie, wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie.
Oj, proszę pani, a będzie szósteczka z matmy na koniec?
Już mieli przesrane.
Będzie szósteczka z matmy na koniec?
Nie ma mowy.
No to wie pani, co teraz zrobimy? Oj, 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 oj. <laughs> Leon, zobacz, zobacz, co to jest.
Ej, chodźmy do sejfu.
Co?
W sejfie ktoś jest.
Ktoś jest w sejfie? Cicho, cicho, cicho. A tu nie ma złota? Przecież to jest złoto dyrektora. O! Znaleziony! Znaleziony!
Znalezione!
Oj, ale...
A co wy tu szukacie w sejfie dyrektora, co? Ukraść chcieliście.
No nie, przecież... A to ty szukałeś w sejfie dyrektora?
Nic. A jak wy tu się dostaliście?
Jak to nic?
Przecież to jest zamknięte.
Wiesz co, zobacz, chodź tutaj chwileczkę, chodź zobacz, co jest pod tą klapą, bo wiesz co, bo pod tą klapą, powiem ci szczerze, że tam były jakieś pieniądze, zobacz, weź tam, zobacz.
Ty, idę zobaczyć normalnie.
Pieniądze. <laughs> Uciekaj, Leon, odsuń się od niego.
Co jest?
Oj, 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 oj.
Pomocy! Pomocy, pomocy!
To?
Oj, oj, oj.
Na to!
Oj, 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 ktoś tutaj utknął chyba, wiesz co?
Nie.
Ej, wiesz co ma kamerę na dole?
Co? Oj, chcesz pozdrowić widzów?
No, nie wiem. A jak widzowie zostają 2000 łapek, to może mnie wypuścicie, co wy na to?
Tak!
<laughs> Dobra, <laughs> dobra, chodźmy. W ogóle pani nauczycielka już się chyba utopiła. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, chodź, coś, zobaczymy, co się dalej dzieje. W ogóle jeszcze chyba ktoś nam został, Boże, jak to jest piękne. Chodźmy jeszcze na górę, w ogóle zobaczymy, chyba ktoś nam został, co?
Ej, a przypadkiem, ej, zobacz, gdzie ich przytrzymywaliśmy.
Tutaj właśnie ktoś tu jeszcze był chyba. O, Gene jest!
Złoto. Tam jest Gene, dobra.
Tam jest Gene.
Tak.
Gene znaleziony!
Cześć, ja piję, gram, ćwiczę.
Słuchaj, stary, coś, czekaj, coś tam, zobacz, widziałeś, co tam w ogóle jest jakaś śluza taka dziwna, zobacz, Gene.
O kurde, to się ej, zobacz, tam jest Jean.
Tam ktoś strzela! Gene, zobacz, zobacz, bo ty masz złoto te.
No co?
Idź tam, zobacz, zobacz, ktoś strzela. Zobacz, chodź tam, zobacz. O, i chyba psy ci tutaj strzelają, chyba psy ci tu strzelają. <laughs> Uciekaj, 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 uciekaj.
Co się dzieje?
Zaraz psy go pogryzą, uciekaj.
Ej, zamuruję go zyskami jeszcze.
Dobra, zamuruj go, zamuruj go.
Uciekamy.
Uciekaj, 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 teraz muruj go, muruj go tutaj. Dobra, chodź, zamurujemy go.
Dobra, śluza.
O, <laughs> dobra, Gina. Ej, Gene, a nie wyjdzie nawet sam. Chodź, idziemy dalej w ogóle, chodź, zobaczymy, co się dalej dzieje. Chodź na chwileczkę. Dobra, chodź na górę, coś musi być na górze w ogóle w sali od informatyki. Tu jest kamera, tak, dobra, więc teraz mam, słuchaj, pomysł. Kto tu jest? O, tu jesteście! I co wy tu robicie, no? Znalezieni, a nie siedzę tutaj.
Zostajecie tutaj, bo zrobiliśmy taką zasadę, że zostajecie w swoich miejscach.
Tak, każdy musi zostać w swoich miejscach generalnie, więc zostańcie teraz tutaj, bo jest taka zasada. Więc chodź tutaj, Leon, chodź tutaj, Leon.
Dlaczego ma...
A wiecie,
Sieć i psy, i psy, sieć i psy.
Dobra, widzieliście coś takiego jak to, zobaczcie, generalnie jest taki nowy ult mnie, czyli B. Zobaczcie, mogę postawić coś takiego, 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 takiego i później takie, <laughs> takiego. Uciekaj, Leon, uciekaj, Leon, zaraz ich pogryzą. <laughs> Dobra, uciekamy, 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 dobra.
Rozumiecie, że prawie zabiliście każdego?
No, przepraszamy.
No właśnie.
Czy pani chce teraz nas zabić?
Ale czy pani ma kałacha? Nie, dobra, dobra.
Ej, ej, B.
Tak mam. Nie, po prostu nie wytrzymam. Od teraz Dzwonię po policję i się zajmie was.
Co? Nie, nie, prosimy, nie, prosimy, nie, prosimy, nie.
I naprawdę, ja daję dobre pomysły.
Prosimy, nie, nie, czyli Leon, spokojnie, nie uciekaj. Ej, stop, chodź tu Leon, chodź tu Leon, nie uciekaj. Proszę pani, proszę pani, nie, przepraszamy was wszystkich.
Leon, wracaj.
Przepraszamy was wszystkich, pani Makałachał jej. Przepraszamy, przegięliśmy troszeczkę.
Ja pani dać piwo.
Ale to było wszystkie, to był tylko pomysł El Primo, to jego pomysł, to nie tak jak wszyscy myślicie.
On nam kazał! On nam kazał!
On nam kazał pod przymusem w ogóle, to nieprawda i w ogóle prosimy, przepraszamy bardzo, no już tak nie będziemy, no to było przegięcie, no przepraszamy.
On nam... Ale byśmy my umarli!
Proszę pani, ale bez pochodnych przecież to wpłynie na wizerunek szkoły, jak tu policja znowu przyjedzie.
No właśnie, no moi drodzy, trochę przegięliśmy faktycznie, dobrze, przepraszamy was, przepraszam was.
Ale on nas widział za...
Niech przyjedzie i się wami zajmie, ja już...
Jaki samochód jedzie? Kto to przyjechał? Proszę pani, to już pani wezwała policję, czy to nie policja?
Tak, wysłałam.
Ej, Leon, chodź tutaj, przecież to policja będzie, musimy udawać, że jesteśmy niewinni, udawajmy niewinnych, dobra.
Siadać.
Panie aspirancie, gdzie jest pan aspirant? Ojciec Leona?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Co tu się...
Dobry, tato!
Leon, co robią nasze kamery przed tą szkołą? Co tu się dzieje?
Dzień dobry panu.
Tłumacz się przed ojcem.
Leon ma przypał.
Ale co tu się dzieje?
Pani mi wyjaśni.
Tato, chodź na chwilkę, chodź na
A to wszystko na niego będzie teraz. <laughs>
Tato, bo powiedzieć ci historię, bo ten El Primo nam kazał i...
Ktoś ci nie wierzy.
Dej, mój maskę. <laughs> Dobra, wie pan co, ja bym poprosił Leona o to, aby zdjął swoją maskę, co pan na to?
Chciałabyś!
Ale pani, spokojnie.
Proszę przestać.
Ja bym w ogóle proponował, żeby Leon dostał karę,
Jeżeli
Mnie tu nie ma!
na Brawl Stars. Czemu on ucieka?
dostanie karę.
Swoje
Leon!
Wracaj.
auto!
Czemu on ucieka?
Moje auto! Leon!
Leon, <laughs> Leon, gdzie ty jesteś?
Ej, proszę pana, nie.
Dobra, już moi drodzy, jakaś afera jest w ogóle w szkole, moi drodzy.
Spokojnie.
Ojciec Leona przyjechał.
I przyjadę cię za to!
Ojciec Leona przyjechał, moi drodzy, Leon jest na mnie wkurzony, El Primo to w ogóle będzie wkurzony, że nic nie zrobiliśmy, moi drodzy, więc to chyba będzie koniec tego odcinka, moi drodzy,
Leon, uspokój się.
Spokój.
dzisiaj ostro przegięliśmy z tym prankiem, moi drodzy, ale pamiętajcie o tym, że jest konkurs na fanarty i żeby zostawić łapkę w górę, napisać w komentarzu konkurs, a przypnę wam serduszko, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
A tam!